Siemano, dziś krótko i na temat. Co, gdzie, jak, dlaczego, kiedy? Pytań masę. Ale dlaczego teraz? Tak? Czemu teraz? Teraz warto opłaca się zacząć grę. Jeśli ktoś chce kiedyś tam w przyszłości zacząć, ale na przykład ma dzisiaj wolne dwie godziny. W dwie godziny możecie wydropić kamienia duchowego, dodanie bonu, zmiankę, yangi, owoc życia. A o co chodzi? Chodzi o skarpetki. Jak nie wiesz, o co chodzi, chodzi o Mikołaja. Mm, taka prawda. Ale wracając do tego, powiem wam, że pytają mnie ludzie teraz ostatnio często, czy opłaca się wracać, czy ten event jest ok, czy jest fajny i tak dalej. Ja mam mieszane uczucia. Na razie nie wylosowałem żadnego dodania i zmianki. Potrzebne mi jest jeszcze trzy dodania minimum i cztery, siedem, siedem, z piętnaście dodań mi jest ogólnie potrzebnych jeszcze. I tak z dziesięć zmianek i będę naprawdę zadowolony. Przez cały event uda mi się to bez problemu zrobić. Kamieni duchowych już wydropiłem jakieś dwadzieścia. Yangów z dwa miliony po dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto k. Więc całkiem fajnie to się wszystko robi. Ile taki pierwszy level potrzebuje czasu na wydropienie pięciu skarpetek? Zrobiłem to bez I S, czyli bez tego mojego sposobu, który jest mniej więcej taki, że potrzebuję pięciu minut. Z założeniem rękawicy i z dojściem do piesków. No, tyle potrzebuję mniej więcej czasu, pięć minut. I wszystko, żeby zrobić. Kolejne trzy minuty potrzebuję, żeby zrobić nową postać i tak w kółko, w kółko, w kółko. Ale dla nowych jest taka pewna rada. Jeśli już chcecie tak zarabiać i zarobić na późniejszy, nie musicie tego od razu sprzedawać, bo to teraz jest bardzo tanie. Jeśli zmianka może teraz kosztować trzydzieści K K, dodanie czterdzieści K K, nie opłaca się tego selać. Naprawdę, uwierzcie, zostawcie sobie to na postaci, jeśli chcecie kasować, wkładajcie wszystko do depo. Czemu? Temu, że po zakończeniu eventu, czyli na przykład pewnie jeszcze w lutym będzie dosyć drogo, ale myślę, że najlepiej w marcu będzie to wszystko sprzedawać. Kamienie duchowe raczej teraz by wypadało sprzedać, bo ja coś czuję, że one spadną na Samosie z dziewiętnastu milionów do nawet sześciu, siedmiu milionów za kamienie. Więc to warto teraz opchnąć, bo jest cena całkiem ok. I tak nie kupują. Ja ostatnio wystawiłem cztery kamienie po piętnaście K K, cały dzień stały i nic nie zeszło, kompletnie nic. Więc kamienie duchowe pewnie już teraz powinny kosztować trzynaście, dwanaście, ale i tak ludzie tego nie kupią, bo po prostu sobie mogą wydropić ze skarpetek masę tego. No taka jest prawda, ale fajna, fajna sprawa jest taka, że te skarpetki dali. A wy jeśli chcecie zacząć grę, to powiem wam, że najlepszymi momentami są eventy. Tak jak teraz jest event świąteczny, I możecie sobie zrobić na przykład dwa konta i przerzucać po prostu ekwipunek, żeby nie marnować pięciuset yang na początku. Bo wiecie, no pięćset yang na początku to jest, o Jezu, skąd ja tyle pieniędzy wezmę? Tyle hajsu. Więc robicie po prostu dwa konta i zbieracie, akumulujecie swój ekwipunek. Ulepszacie mieczyk, zbieracie kasę na mieczyk, wydropicie kamienia duchowego, kupicie sobie mieczyk plus dziewięć, zbroję plus dziewięć. Hej, i macie wszystko. Jeśli sprzedacie oczywiście tylko kamienia duchowego za dwanaście milionów, mieczyk około sześciu, dobra zbroja przesadziłem, ale zbroję możecie sobie zrobić plus sześć i reszta ekwipunku plus sześć. Najprostszy sposób, żeby zacząć w ogóle grę na P L-u, to jest właśnie teraz zrobić. W takich eventach. Jeszcze event Halloween też niby był taki ok. Nie, to jest najlepszy event na P L-u. To jakby powiedzieć najlepszy, najlepszy, najlepszy. Ja teraz padam i idę tam do tego. Na nakręcenie tego filmu potrzebowałem łącznie trzydziestu chyba pięciu minut. Z dwadzieścia poświęciłem na to, żeby zrobić sobie herbatę i się otworzyć drzwi, bo oczywiście klucza nikt nie bierze, po co? Darek może będzie w domu. Tak jak jest. No i tak z piętnaście minut łącznie dropiłem te skarpetki. A drop? No drop może mały, lipny będzie i tak dalej, ale zaraz zobaczycie jeszcze następny. Więc jeśli ciebie namówię, zapraszam Shinsoo Samos. Wpadaj, a jak chcesz zobaczyć, jak zacząć grę na P L-u, masz link w opisie. To by było na tyle. I ja się z wami żegnam. Pamiętaj, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Yy, i co tam jeszcze chcecie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.